Witamy. Jak widzicie, mamy słoneczko, to chyba taki ostatni ciepły weekend tej jesieni, dlatego zabieramy się za ostatnie takie porządki jesienne w ogrodzie. Ja już sobie część przed chwilą traw podwiązałam, w sumie zostały mi tylko te przy ognisku. Wiem, że można jakoś ładnie pleść, warkocze i różne takie. Ja się w to nie bawię, nie potrafię, nawet nie chce mi się próbować, więc po prostu związałam je sobie białym sznurkiem. No teraz widzę z zeszłego roku, jak one porosły, jakie są ciężkie i jak ciężko było je związać, także co roku będą coraz większe. Podwiązałam sobie też hortensje. Ja tych hortensji nie obcinam na zimę, no bo te kwiaty ładnie wyglądają, się prezentują, potem jak na nich śnieg leży, mi to nie przeszkadza. No ale boję się, żeby się nie połamały, dlatego sobie je trochę wyżej podwiązałam, żeby się po prostu wszystko razem trzymało. Wierzby Hakuro już nie tnę, bo już będzie zimno, także boję się ją ciąć. Ja ją chyba cięłam we wrześniu ostatni raz, także tak już na zimę sobie zostawiamy. No dobra, lecimy dalej. To jest ta rabata. Tutaj jest trawa i bukszpan, z tym się nic nie robi. Ta trawa tak zostaje, zobaczcie, jaka ona jest duża i będzie tak właściwie coraz większa, ale bardzo ładnie się prezentuje. Te dwie wierzby nam padły. Nie wiem, już będziemy myśleć, nie wierzby, tylko no mów, trzmieliny. Te dwie środkowe trzmieliny nam padły. Padły nam też poprzednie. Najwyraźniej coś było w ziemi. My tej ziemi nie wymieniliśmy, tylko jakby wiecie, wymieniliśmy taką pierwszą warstwę i wsypaliśmy nową. I niestety te dwie środkowe też nam trzmieliny padły, więc już będziemy na wiosnę myśleć, czy coś innego tu wsadzimy, czy będziemy sadzić też trzmielinę. Berberysy, no zostawiamy, bo one gubią liście, akurat te gubią liście na zimę. Ten całkiem z lewej już prawie zgubił, więc berberysy zostają. No i lawenda też tak zostaje. Ja z tego, co czytałam, to lawendę tnie się wiosną, więc ją tak zostawiamy, ale widzę, że ona tutaj wypuszcza nowe, jeszcze bardzo ładne kwiatki.
Żeby nie zmarzła.
No nie, no nie zmarznie, w zeszłym roku nie zmarzła, nie?
Nasze rododendrony piękne.
Rododendrony ciągle wypuszczają coś nowego. Także one jakoś swoim życiem żyją.
Nie no, chyba wyjazd zrobią stąd.
Ale czemu?
No bo jak to wygląda? Przecież tu trzeba coś ładnego, a nie takie byle co.
No to będzie trzeba je gdzieś przesadzić, bo one żyją. Tu były same patyki, a zobacz, jak z boku wypuściło, żal mi ich. Posadzimy je gdzieś najwyżej w rogu albo gdzieś z tyłu, a wtedy tutaj na wiosnę wymyślimy coś innego. Nie wiem, co z tą trzmieliną, ona wyglądała ładnie. Teraz znowu przekwita. Nie wiem, czy ona przeżyje. Zobaczymy do przyszłego roku, co z nią i wtedy postanowimy.
Musimy w ogóle popielić wszystko znowu na zimę, żeby na wiosnę było mniej roboty.
No wiadomo, wiadomo. Zaraz będę pielić. Dobra, tutaj lawendę zostawiamy. Też można zobaczyć w sumie, jak niektóre nam porosły. Ta kocimiętka bardzo się rozrosła.
I jak to się nazywa ta? Bo nie pamiętam. Ty pamiętasz? Werbena.
Werbena.
I werbena patagońska też nam bardzo ładnie porosła.
Ona chyba lubi marznąć na zimę.
No to nie wiem, to możemy ją spróbować przykryć, jak się już zrobi chłodniej. Słuchajcie, nie wiem, jak to jest z jeżówkami, bo jeżówki, które mamy przy tarasie, kwitną. Tam jedna z dwóch kwitnie, a tutaj te posadzone już padły. Więc nie wiem, czy to zależy po prostu od sadzonki, że niektóre kwitną więcej, a niektóre mniej. Nie mam pojęcia. No w każdym razie te padły. Chociaż tutaj taka wypuszcza jedną nową.
Trzeba ten hit.
Więc nie wiem. No dziwnie to wygląda. Każda jakby się sadzonka różni od siebie. I słuchajcie, mimo że tutaj jest karton i jest kora wysypana, to tak jak Marcin przed chwilą zauważył, no wychodzi zielsko, nie? Najgorsze jest to, jak to się nazywa? Zapomniałam.
To ma jakąś swoją nazwę.
No ale zapomniałam, no z tego można napary robić.
Wszędzie to jest.
I to wychodzi strasznie, więc mimo że jest kora, to i tak wychodzi, chociaż jest tego mniej, bo tej trawy jest niewiele, więc tutaj będzie dużo łatwiej wyrywać niż tam z tyłu, aż boję się podejść, co tam się dzieje.
No i korę wystarczy tylko przesunąć, nie? Więc...
No tak, i się wyrwie.
O ile kup tu jest, ciekawe.
No, był mojej siostry pies, więc zaraz moja siostrzyczka przyjedzie i będzie sprzątać <laughs> jego pozostałości. Dobra, to jest skrzyp polny, przypomniało mi się. Także jak widzicie, skrzyp wyłazi wszędzie. Jest on upierdliwy, bo ciężko go wyrwać.
Tu akurat nie pokazuję, bo jest mina.
No i co, tutaj mamy te hortensje, co sobie przesadziliśmy. Powiem Wam szczerze, że jak my wkopaliśmy 4, to myślałam, że te dwie nam padły, ale ja widzę, że one wypuszczają na nowo, więc one nie padły. Wypuściły nowe listki, także chyba wszystko się przyjęły. Jako że one są takie młodziutkie i słabiutkie, to i takie też podwiążę sobie linką, żeby po prostu śnieg ich nie połamał i nie załamał tych kwiatostanów. I trawy też, widzisz, niektóre jeszcze są zielone, a niektóre są już suche.
No bo one były przesadzane i bardzo możliwe, że one muszą sobie odchorować.
Może dlatego, że wypuszczą, że może wypuszczą nowe.
A to drzewo jak urosło, zobacz.
No strasznie urosło. Było takie, jeszcze dziś, znaczy dziś, jeszcze na wiosnę było bardzo malutkie. Ale widzisz, tutaj wypuściło takie ładne nowe, a te jakby są czymś zaatakowane.
Fajnie, podoba się dla mnie. No, one już gubią chyba, co? Czy nie? Czy on nie gubi liści?
Albo czymś coś się chyba z nim dzieje.
On już chyba gubi. Dlatego.
No dobra, ale w każdym razie bardzo ładnie sobie urosło.
To co? Teraz kolejna rabata przy tarasie?
Słuchajcie, rabata przy tarasie tą, co mamy.
Twarzą do mnie, kochanie.
Rabata przy tarasie tą, co mamy. Wypuściły nam przepiękne kwiatki. I ten nadmorski kwiatek. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie wypuszcza każdy jeden. On chyba 2 albo 3 razy do roku kwitnie, z tego, co ja czytałam. I tak po kolei, któreś więcej, któreś mniej. Także one się bardzo ładnie rozrosną. Te kępy zostaną zielone. No, pięknie to wygląda.
Szałwia jest do wywalenia?
Szałwia jest do... Muszę poczytać jeszcze, czy trzeba ją przyciąć. Wydaje mi się, że ją się przycina, wiesz?
Bo ja widziałem, że ją się przycina tak niżej.
No, tak bardzo nisko.
No.
Chociaż ona, widzisz, też jeszcze wypuszcza nowe.
No ale to już wygląda byle jak, nie?
No, ale już ją sobie przytniemy i zostawimy tylko. No i zobaczcie, tutaj tak, rozrastają mi się, bo widzę, że wypuszczają takie nowe, dodatkowe.
No i te trawy ci się rozrastają, mówiłaś, nie?
I widzicie, ta jeżówka była tutaj najwyższa, taka duża, wysoka, ale Pixel ją chyba tak mocno obsikał, że ona już, no, padła. Nie wiem, czy wyrwały się?
Nie, no nie ma jej, ja już ją w sensie ona sama odpadła.
Ale może wykwitnie na <laughs> wiosnę.
No nie, no bo tam to całe wyszło.
Może coś tam zostało. I widzicie, ta jeżówka jak ładnie wypuszcza, a na tamtej rabacie już ich nie ma.
To jest zielsko.
I tutaj też ta jedna jeszcze wypuszcza, o i tutaj także nie wiem, od czego to zależy. Czy od rodzaju jeżówki, czy od konkretnej sadzonki, jak mocno ona wypuszcza. No dobra, to zaraz sobie tą szałwię przytniemy.
Z donicami porządek.
Z donicami trzeba zrobić porządek, bo jeszcze niedawno ta wista wyglądała ładnie, chyba jeszcze tydzień temu, jak na nią patrzyłam. No a teraz już niestety całkowicie nam padła, więc będzie trzeba opróżnić te donice. I te donice wezmę sobie zaraz, zobaczę, ustawię do przodu, przed dom i posadzę no, jakąś taką jesienną trawę, żeby była ozdoba przed domem. No i tutaj jest przeokropnie.
<laughs>
Już na samą myśl, że trzeba to pielić.
Co tu, kochanie, co tu się wydarzyło, powiedz mi?
No nie wiem. Kto wpadł na ten genialny pomysł, żeby tutaj nic nie rozkładać?
No nie, zobacz.
Znajdź rośliny.
Zobacz, ile jest liści. No nie można tutaj nic rozłożyć.
Dobrze, że wiem, co gdzie posadziłam, bo bym wyrwała wszystko.
Trzeba po prostu pielić.
No i zobaczcie, tutaj też jeżówki nam padły, kocimiętka wychodzi ładnie, bo ona też się schowała, ale wyrosła na nowo.
No nie, no teraz to już wszystko jest dedówę zrobiło i trzeba robić porządek z tym.
Floksy padły. Nie floksy, w sensie, no.
Ciekawe, co z tym dereniem tutaj, co? Czy on na wiosnę odbije, czy nie odbije?
Nie wiem, szczerze nie chce mi się myśleć teraz. Zobaczymy na wiosnę, co się stanie. Hosty już padły. Żurawki jeszcze ładnie wyglądają. No i tutaj,
Ale no jedyny taki duży plus w sumie tego wszystkiego to jest ta tylna rabata. Mimo wszystko ona wygląda, jak będzie wypielona, wszystko bardzo fajnie porosło.
no wiem, chciałam powiedzieć, ale mi nie dałeś.
Trzeba okryć laurowiśnie teraz też w tym.
Mamy tutaj ten sztapel całych hortensji, więc je też sobie podwiążę. A kupiłeś już do okrycia te laurowiśni?
Tak.
No to może nie dzisiaj, bo pewnie dzisiaj nie zdążymy wszystkiego, ale jutro też ma być ładnie, to jutro sobie okryjemy te laurowiśnie. No, także tak, ja się zabieram za ogród, a Marcin będzie ogarniał liście i nawodnienie, żeby przygotować na zimę. Także co, działamy.
No i jak widzicie, względnie jest ogarnięte. Oczywiście no, będę musiał jeszcze raz na pewno zrobić porządek z tymi liśćmi i to już wtedy będę tak dokładnie zdmuchiwał tą resztówkę po prostu, co jest na drzewie i oczywiście no, spadnie. I to, co na ziemi, no to chciałbym jakoś tak porządnie to wydmuchać, żebym nie miał dodatkowej roboty na wiosnę z trawą, to o czym już mówiłem. Zabrakło mi niestety paliwa, więc muszę teraz jechać i dokończyć ten róg. Myślałem, że będzie większy problem z wydmuchiwaniem stąd, natomiast problemu jakiegoś dużego nie ma. No plus taki, że z tyłu jest las, nie ma sąsiada, no w zasadzie tam jest jeszcze moja działka, no więc nie ma problemu, żeby wydmuchiwać. Z tym dużego problemu też tutaj jakiegoś nie ma. We dwoje jak sobie tutaj ciśniemy, no to zobaczcie, spoko. Połowa tutaj zrobiona, zostało jeszcze tutaj najgorsze w zasadzie część jest zrobiona, no i tamte większe kępy i będzie w porządku. No musimy pomyśleć nad tym, żeby coś tam zrobić na następny sezon, no bo tak nie może być. Te takie reprezentatywne rabaty z kamieniami zostały już ogarnięte. Zuzia ogarnęła też tutaj te wisty wszystkie. No i co? Lecimy w takim razie dalej z robotą. No i dobra, moi drodzy, skończone. Wydaje mi się, że to wygląda o wiele lepiej niż to, co widzieliście na początku. Zobaczcie, wyrównałem sobie też tak mniej więcej krawędź. Po prostu porobiliśmy tyle, żeby było mniej roboty na wiosnę, to raz, a dwa, żeby to jakoś wyglądało na ten sezon zimowy, no bo z ogrodu mimo wszystko w zimę się korzysta. Także tak to wygląda. Wysypuję i lecimy dalej. Słuchajcie, mamy około 50 sztuk laurowiśni i przeczytaliśmy, i wy też podpowiadaliście nam w komentarzach, że one lubią przymarzać, więc postanowiliśmy, że przynajmniej na ten pierwszy rok od posadzenia, w sensie w tym pierwszym sezonie zimowym, okryjemy je. No i zakupiłem geowłókninę. Czekajcie, postawię kamerę.
Zwykła biała geowłóknina, najtańsza z Allegro. Powiem Wam, że tą, którą robiłem drenaż, ona była bardziej taka miękka, ta jest taka dosyć chropowata. Domyślam się, że po prostu jest gorszej jakości, czy jest tańsza, ale myślę, że spełni swoje zadanie, chyba że nie. I bez sensu jest to, co teraz będziemy robić. To możecie dać w komentarzach, to jeszcze będzie można zareagować. Ale myślę, że od tych takich mrozów i wiatrów przede wszystkim powinniśmy tą laurowiśnię ochronić. Mamy tutaj tą ścianę w zasadzie zaciszną. Tak jak widzicie, z tyłu jest las, to jest przy płocie, więc tutaj za bardzo nie wieje. No ale warto, myślę, że w pierwszym roku to zrobić. Wydatek niewielki, troszeczkę pracy, a przynajmniej większość roślin powinno przeżyć. Ucinam sobie zwykły pasek, do tego w zestawie przyszła coś takiego, to jest bardziej miękka geowłóknina i taki pasek właśnie przyszedł. Tym sobie przewiązuję na dwa razy, góra, dół i myślę, że będzie spoko. Chyba że to wiatr zabierze, to już lipa, nie? Ale myślę, że będzie w porządku. Uciąłem trochę za duży kawałek, więc trzeba było przejść na większą sztukę. To już jest też czas, słuchajcie, na nawodnienie. Kolejny sezon działa tak naprawdę bez zarzutu. Napięcie już do pompy jest odpięte. Teraz trzeba ustawić wszystkie zraszacze na open, w sensie po kolei. No i za pomocą kompresora mam duży, natomiast tutaj sobie przyniosłem ten mały, on daje radę. Będę przedmuchiwał po prostu każdą sekcję, żeby pozbyć się wody z każdej sekcji, żeby tam nie zamarzło, bo wiecie, zbliżają się już przymrozki, więc warto byłoby to zrobić. Wymieniłem w ogóle też filtr, bo miałem taki, czekajcie, zakręcę wodę już. Miałem siatkowy, teraz mam dyskowy. W ogóle ten dyskowy miałem od samego początku, on powinien być na miejscu. Natomiast nie doszedł mi na czas i był siatkowy, natomiast w tym sezonie wymieniłem. Muszę też zrobić porządek, jeżeli chodzi o nawodnienie, o studnię. Jakoś ogarnąć dno, bo zasysa zbyt dużo piasku zostaje na tym filtrze i co jakiś czas, no niestety trzeba go czyścić. Wiadomo, i tak trzeba, natomiast robię to zbyt często i muszę to ogarnąć. No ale jak będzie chwila, to myślę, że będzie można się tym zająć. Dobra, lecimy w takim razie z przedmuchaniem w każdej sekcji.
Jeszcze ostatnia chwila na to, żeby dokosić trawę na obrzeżach. No i myślę, że tak to wszystko zostawimy. Sprzęcior jest, obrzeża już podkoszone, jeszcze dużą sobie przejadę, te kępy pościnam i będzie w porządku. Ostatnie koszenie w tym sezonie, słuchajcie, niziutko, na najniższy stopień, jaki tu tylko mam w kosiarce i myślę, że będzie tak. Potem zrobimy sobie jeszcze serwis kosiarek, przód jeszcze trzeba skosić i naprawdę będzie sikalafo. Lecimy. No dobra, trawnik przygotowany na zimę. Jak będzie potrzeba, to jeszcze skoszę raz, no ale to nie wiadomo nigdy co z pogodą, więc zobaczymy. Myślę, że jest klasa na ten moment. Mega. Dobra, serwisik, ale najpierw tak jak tata zawsze uczył. Cyk. Fajka wyciągnięta, można działać. Z tego co wiem, to chyba się przechyla na stronę, gdzie wlewa się olej. Tak mi się wydaje, bo inaczej można zalać silnik. Muszę odkręcić śmigło, naostrzyć, a potem ją sobie przedmucham. Śmigło odkręcone. Nie jest w najgorszym stanie. Zaraz ogarniemy. Przeczyśćmy trochę. Rabaty ogarnięte. Laurowiśnie zostały przykryte, przygotowane. Trawy są pospinane. Liście w zasadzie w większości ogarnięte. Trawka skoszona. Robot, altana, robot schowany, altana ogarnięta. Balia jeszcze czeka na ogarnięcie. Ale tak poza tym, wydaje mi się, że jesteśmy już w 100% przygotowani na zimę. Hamak też zniknął, więc myślę, że to już jest oznaka, że sezon zimowy może do nas zawitać. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Do zobaczenia.